Darek, powiedz mi, co uważasz na temat kobiet, które wrzucają całe masę zdjęć w bikini na Instagrama?
Uff, <laughs> dzięki. Personalna totalnie opinia, więc no offense dla nikogo, no ale uważam, że jeżeli wchodzę na Instagrama i widzę tam każdy jeden kawałek ciała, plus najczęściej widzę też sutki i jak się dopatrzę, to widzę też więcej rzeczy, no to trochę tak mnie zniechęca. W sensie, jak widzę to, no to dla mnie jest to tylko i wyłącznie informacja o tym, że kobieta, która publikuje te wszystkie rzeczy, najprawdopodobniej ma w sobie bardzo mało pewności i próbuje tą pewność zdobyć poprzez akceptację i adorację jakichś mężczyzn, którzy na nią patrzą z zewnątrz. Na tym etapie w życiu nie chciałbym po prostu pakować się w takie relacje, w szczególności nie na poważnie i ciężko jest taką dziewczynę brać na poważnie. Bardzo często mężczyźni patrzą na nią jak na obiekt seksualny, bo zrobiła z siebie obiekt seksualny. Kiedyś myślałem, że to jest bardzo fajne, mieć tą dziewczynę, której wszyscy chcą, ale mam ją tylko ja. Dzisiaj bardzo doceniam kobiety, które są w fajnej formie, dbają o swoje zdrowie, mają kształty, ale niekoniecznie wszystko pokazują. Z drugiej strony postowanie takich zdjęć w dużej ilości na swojego Instagrama, kiedy jest się w związku, dla mnie to jest totalnie czerwona flaga. Dlaczego taka kobieta miałaby w ogóle publikować to, żeby pozyskiwać uwagę innych mężczyzn, kiedy jest w relacji? Dla mnie to jest totalnie bez sensu. Osobiście mam takie zdanie, że piękno kobiety kryje się w jej cnotliwości. Jak widzisz, ale nie za dużo. Wiesz, ale nie za dużo.